Siemanko, dzisiaj spróbuję odlać drugą wersję króćca do jawki. Króciec skierowany na bok, tak żeby można było ominąć głowicę słoneczkową. Myślę, że ten króciec ma zdecydowanie lepszy też tutaj flow w tym kanale, także też będzie jakiś tam lepszy pewnie osiągi. Pokażę także, jak wykonać rdzennicę. Tutaj, znaczy rdzeń za pomocą takiej rdzennicy, nie? Także zapraszam na seans i biorę się do roboty.
Perfect. Perfect.
Tak jak obiecałem, pokażę Wam, jak przyrządzić właśnie takie rdzenie do środka. Jest to twarde, można to złapać, ułożyć tak jak chcemy, nie? Jest to połączenie piasku, o takiego. Ja używam takiego do akwarium, 0,1-0,5 gradacja. Można kupić na Allegro. I szkło wodne sodowe. Mieszamy to w proporcji. To będzie widać. Mieszamy to w proporcji 10%, znaczy plus 10%. Jest 100 gram piachu, 10 gram tego, 10 gram szkła wodnego. Także starowałem wagę. No, trochę przesadziłem. 123 gramy, czyli musimy zgodnie z tym, co mówiłem, 10% wsypać około 12-13 gram. Wlać. <laughs> No, 14 gram może też być. Nie, możemy oczywiście dać więcej, ale generalnie przy odlewaniu później się to kasuje, dosyć mocno gazuje, więc no lepiej tego użyć jak najmniejszą ilość, nie? Jest to coś takiego, musimy to dokładnie wymieszać. Można użyć normalnie piasku też takiego budowlanego z Castoramy powiedzmy, ale ma on dosyć dużą tą średnicę tego ziarna, no więc odwzoruje nam trochę gorzej ten środek, nie? A tu im użyjemy gładszego ścierniwa, tym mamy gładszy później odlew. Dobra, uzyskaliśmy taki trochę gęstszy piasek, tak jakbyśmy nad morzem coś takiego mieli, nie? <clears throat> Teraz potrzebujemy rdzennicę. Rdzennica to jest po prostu coś, co odwzorowuje nam wewnętrzny model tego odlewu. Wydrukowana na 3D, lekko przeszlifowana. Jest z czterech części zrobiona, bo się po prostu łatwiej to rozbiera. Mniejsze prawdopodobieństwo pęknięcia jest takiego rdzenia. Pierwsze co robimy, to zawsze musimy trochę przepudrować to, żeby nam się jak najmniej lepiło to do naszego wkładu.
Dobra, tak przygotowaną foremkę <clears throat> uzupełniamy właśnie tym naszym eksperelem i równomiernie ubijamy. Pierw wsypujemy dosyć tak trochę więcej towaru i ubijamy czymś tam w środku. Dokładamy cienką warstwę, ubijamy i tak ponownie. Zmieniamy stronę, teraz tutaj właśnie dobijamy to, co w środku było i uzupełniamy. Tak przygotowany rdzeń możemy iść utwardzić dwutlenkiem węgla. <clears throat> Ci, co mają migomat, oczywiście będą mogli sobie skorzystać z dwutlenku węgla, jeśli oczywiście na nim spawają. Ci, co nie mają, no niestety trzeba będzie coś wymyślić, są inne metody. Odkręcamy. Dokładamy do tej masy piaskowej. Kilka sekund, no nie wiem, tam z 10-15 sekund prawa, lewa strona. Dodatkowo tutaj też mam takie dziurki zrobione, żeby ten dwutlenek jednak wprowadzić też bliżej tego rdzenia. Można też zrobić taką komorę, wpuścić tam dwutlenek węgla i właśnie wsadzić tą swoją rdzennicę, żeby zrobić żeby wytworzyć taką atmosferę dwutlenku, nie? Jeśli chodzi o kiedy wystarczy już tego utwardzania, no to to jest po prostu już twarde teraz w tym momencie. No nie do przesady, nie jest to jakiś beton, ale jest dosyć twarde. Więc teraz spójrzcie, jak to można rozebrać. No generalnie trzeba trochę uważać, ale jest to już dosyć na tyle twarde, że jak rdzennica jest dobrze zaprojektowana, to wszystko wychodzi samo tak naprawdę. <clears throat> Teraz bierzemy sobie w rękę, najlepiej puknąć czymś takim w miarę ciężkim, ale też elastycznym. O. Proszę bardzo, wyszło. I druga strona. Najlepiej tak sobie zrobić, puknąć, wtedy rdzeń spadnie na rękę. I mamy to. Gotowy rdzeń, który można włożyć do formy i go odlać. Możemy delikatnie tu przejechać te łączenia, żeby wiadomo. Im lepiej to zrobimy, tym później odlew wygląda lepiej.
No i odlane mamy w końcu. <laughs> Dolane z każdej strony. Zobaczymy, czy w środku jeszcze dobrze poszło. Dobra, parę tygodni temu wykonałem takie króćce na wprost do silnika, nie? Także to był króciec, gdzie gaźnik znajduje się nad głowicą. Wiele osób tam pisało, że będzie się gaźnik przegrzewał, coś tam. No dobra, no możliwe, że tak, nie? Drugi w kolejce powstał tutaj króciec boczny, czyli typowo już pod głowicę słoneczkową, żeby można było ją zamontować, żeby nie kolidowało z tą głowicą większą, powiększoną. Ale tak doszedłem do wniosku, że w sumie może by zrobić taki kompromis i zrobić jeszcze jeden króciec, czyli wersję taką powiedzmy na bok, która jest pod kątem takim jak oryginalny króciec, czyli tam około tam 25 stopni idzie w prawą stronę. Także do wyboru są tak naprawdę trzy króćce. Zaraz zamontuję na ogarze i zobaczycie sobie, jak to wszystko siedzi, nie? Ok, tą wersję znacie z poprzedniego filmu, czyli gaźnik na wprost do silnika. Także to jest tak jakby typ pierwszy. Przejdźmy teraz do typu drugiego. I tutaj mamy teraz zaprezentowany typ drugi, typ drugi króćca, który kieruje gaźnik na bok i wtedy możemy założyć głowicę słoneczkową, czyli z wyższymi tutaj żebrami.
Przejdźmy teraz do typu trzeciego i najnowszy typ 3. Gaźnik jest lekko skierowany na prawą stronę motocykla. No nie wiem, dajcie znać, co o tym myślicie. Ja na razie zostawiam ten.